Pierdoły nieustannie sprzyjają igrzyskom. Każdy balon wnet pęknie, tylko mocniej dmuchnij. 100 dni i 100 konkretów. Spełniło się wszystko. Doba i koniec wojny. Pokój? Siedzę w kuchni. Marzenia ciut dziecinne idą na rozwałkę. Nie chcę, gwiżdżę na wszystko i nic też nie muszę. Po taniości benzyna nie wzrusza mnie całkiem. Wierchowina ma z dawna gna na spirytusie. Opowieści z krainy mchu i dyrdymały. Mówią to w internetach, po gazetach piszą. Setki takich Donaldów, dużych oraz małych, przewinęło się u nas. I co? Pstro i łyso. Nie dla mnie bajdurzenia i lipne okazje. I nie chce mi się także już naciskać cyngla. Olewam uroczyście cały ten nasz bajzel. Przyszła właśnie sąsiadka. Haratamy w pingla.